Witam Państwa. Z tej strony Nikita Łoginow, doradca obywatelski w Stowarzyszeniu OVUM i dzisiaj chciałem Państwu przybliżyć w ramach cyklu Masz Prawo zagadnienie możliwości zwolnienia z podatku od spadków i darowizn. Co do zasady, każdy dochód jest opodatkowany, nawet coś takiego jak spadek pomiędzy rodzicami a dziećmi. Powszechnie spotykamy się z przeświadczeniem, że w tych relacjach tak bliskich jesteśmy zwolnieni z automatu, nie trzeba dochować żadnych formalności. Nie jest to właściwe założenie. Prawda, w określonych sytuacjach zwalnia się osoby od podatku, jeżeli chodzi o kwestię podatku od spadków i darowizn, ale muszą być dochowane określone formalności i zasady. Bez nich nie skorzystamy z tego zwolnienia. Zacznijmy od tego, kto może skorzystać z tego zwolnienia. Są to następujące osoby: małżonek, wstępny, wstępny, pasierb, rodzeństwo, ojczym i macocha. To jest tak zwana zerowa grupa podatkowa i te osoby, jeżeli odpowiednie okoliczności zajdą, mogą skorzystać w następującej terminie z tego zwolnienia. Zacznijmy od tego, że muszą zgłosić to nabycie. Do kogo? Naczelnika Urzędu Skarbowego właściwego do miejscowości nabycia tego spadku. Kiedy? W terminie sześciu miesięcy od powstania obowiązku podatkowego dotyczącego danego nabycia. Jeżeli mówimy tutaj o dziedziczeniu, to będzie sześć miesięcy od uprawomocnienia się orzeczenia dotyczącego stwierdzenia nabycia spadku. Jeżeli te terminy upłynęły, ale nie byliśmy świadomi tego nabycia, może taka sytuacja się mimo wszystko zdarzyć, mamy wciąż ten termin sześć miesięcy od dnia, w którym dowiedzieliśmy się o nabyciu tych rzeczy lub praw majątkowych. Przy czym trzeba uprawdopodobnić tą datę. Ten fakt, że dopiero później się dowiedzieliśmy, że jakiś spadek na nas przeszedł. Nie obejmuje obowiązku tego zgłoszenia następująca okoliczność. Jeżeli zmieścimy się w tak zwanym, tak zwanej kwocie wolnej od podatku na gruncie artykułu dziewiątego tej ustawy i to będzie jedyne nabycie albo łączna suma nabyć z okresu około pięciu lat, będzie tutaj zachowana. Troszkę bliżej o tym za chwileczkę. Jeszcze inna okoliczność, możemy nie wykonywać żadnej formalności zgłoszenia, o ile nabycie następuje na podstawie umowy zawartej w formie aktu notarialnego albo w tej formie złożono, zostało złożone oświadczenie woli jednej ze stron. Wtedy notariusz spełnia te formalności za nas, ale wypada wciąż dopełnić tutaj obowiązku, sprawdzić, czy te okoliczności zostały prawidłowo zgłoszone, żeby nie martwić się na przyszłość. Teraz ta kwota wolna, taka trochę mistyczna, są to konkretne stawki, konkretne kwoty dotyczące konkretnych grup osób, które mogą nie obawiać się tego, że zostanie naliczony podatek, jeżeli doszło tutaj do nabycia w drodze dziedziczenia lub darowizny. Teraz dla pierwszej grupy, to jest małżonka wstępnych wstępnych, pasierba zięcia, synowej, rodzeństwa, ojczyma, macochy i teściów, jest to kwota dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści siedem złotych.
Jej próg jest dla nas bezpieczny, jeżeli chodzi o nabycie. Druga grupa, trochę dalsza grupa krewnych, czyli zstępni rodzeństwa, rodzeństwo rodziców, zstępnych, małżonków i pasierbów, małżonkowie rodzeństwa i rodzeństwo małżonków, małżonkowie e, innych zstępnych. To jest mniej więcej ta druga grupa podatkowa. Tutaj kwota wynosi około siedem tysięcy dwieście siedemdziesiąt sześć złotych, jeżeli się nie mylę. I trzecia grupa, wszystkie pozostałe inne osoby, tutaj wyłącznie do czterech tysięcy dziewięciuset dwóch złotych. Przy czym to jest stan prawny na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Podatki lubią ulegać zmianie, lubią być zmieniane te progi, nowelizacje przepisów. Musimy tutaj być ostrożni i dochować rzetelności, żeby sprawdzić, czy ta kategoria dla nas dotyczy. Teraz, jak to jest liczone? Czy to jest pojedyncza transakcja, czy to jest limit jakiś, który możemy wykorzystać w ciągu lat? No dokładnie. Jeżeli jest pojedyncza transakcja, traktujemy to jako limit. Jeżeli były inne nabycia od danej jednej osoby, to się rozciąga do okresu pięciu lat sprzed roku, w którym nastąpiło nabycie. I wszystkie transakcje w tym zakresie powinny się zmieścić w limicie. Jeżeli jest przekroczenie, mamy nadwyżkę, od tej nadwyżki może być podatek, ale znowu na zasadzie właściwego zgłoszenia może podlegać zwolnieniu. Jak mam dokonać tego zwolnienia? Mam przyjść i opowiedzieć? Nie. Urząd Skarbowy lubi formularze. Formularz S D myślnik Z dwa, łatwy do odnalezienia w urzędzie, fizycznie, po prostu papierki leżące dostępne na stronach internetowych i tak dalej. Bardzo powszechnie wykorzystywany formularz, w którym wystarczy opisać to, co nabyliśmy, od kogo. Jeżeli podpadł pod zwolnienie, będziemy nie musieć się już martwić o tego rodzaju okoliczności. To są sprawy podatkowe. One są zawsze troszeczkę skomplikowane. W razie wątpliwości najlepiej jest się skonsultować, wyjaśnić, doprecyzować jakieś szczegóły, wziąć pod uwagę wszelkiego rodzaju treści dotyczące naszej konkretnej sprawy. Możemy to zrobić w drodze informacji telefonicznej od Krajowej Informacji Skarbowej, ale możemy też podejść do nieodpłatnego punktu pomocy prawnej i poprosić o pomoc w tego rodzaju sprawie. Jeżeli mamy szczególnie skomplikowaną sytuację, nie wiemy, czy możemy zastosować to zwolnienie, bo jakieś okoliczności są aż tak mylące, możemy nawet skorzystać z indywidualnej interpretacji podatkowej, która może tutaj nieco nam pomóc. Ogólnie przy tego rodzaju podatku najważniejsza jest po prostu świadomość, że ten podatek jest i musimy dokonać formalności, żeby się z niego zwolnić. O ile dotrzymamy tych terminów wynikających z przepisów, nie musimy się martwić praktycznie o nic, jesteśmy wolni. Jeżeli nie wykonamy tego obowiązku, możemy się o tym niestety dowiedzieć po latach i być bardzo rozczarowani tym, że oczekuje się od nas zapłaty mimo wszystko należnego podatku. Życzę Państwu, żebyście nie musieli się w tym zakresie użerać żadnym urzędem. Mam nadzieję, że Państwu się spodobało następujące informacje, powzięliście z niej jakąś korzyść. Zapraszam do subskrypcji kanału, rozpatrzenia pozostałych filmików w serii i dziękuję za uwagę.